Małopolska świetnymi drogami rowerowymi stoi. Co jeszcze lepsze, spora ich część została poprowadzona wzdłuż rzek, a co za tym idzie, nie dość, że przepiękne górskie pejzaże mamy jak na dłoni, to jeszcze drogi te są dostępne dla wielu, również początkujących turystów rowerowych.
Tymi słowami rozpoczyna się ten rozdział w książce Rower to jest Świat, gdzie znajdziecie ponad 35 w pełni opracowanych tras rowerowych tego typu po Polsce i blisko granicy. Sprawdźmy sobie, czy te opracowania są coś warte.
Dokładniej mówiąc, odwiedzimy sobie dzisiaj wciśnięty pomiędzy Beskidem Niskim a Pieninami Beskid Sądecki. A przejedziemy po takich trasach jak Velo Poprad, Velo Dunajec, Velo Natura, Velo Krynica, a także Aqua Velo, odwiedzając sporo ładnych miejsc po drodze, a tę lajtową wzdłuż rzeczną trasą urozmaicimy sobie nieobowiązkowym, wyciskającym siódme poty podjazdem, który nagrodzi nas widokiem na Tatry. Taką mamy przynajmniej nadzieję.
A nasza wycieczka zaczyna się od miasta Krynica Zdrój, znanego i szanowanego miasta uzdrowiskowego już od czasów międzywojnia, kiedy to kurował się tutaj sam Piłsudski. I w sumie tylko się dziwię, że tutaj się PR-owcy nie stwierdzili, że jakiejś wody nie nazwą po prostu Sucki. Bo na pytanie, a jaką żeś tu wodę pił, można by wtedy odpowiedzieć, a ja żem pił Sucki. Mam, proszę. Oczyszcza, odpręża, odstresowuje wszystko.
Żubr?
Żubr. No woda. Jest? Ta z jajem? <laughs> Jajcarski żubr? Mmm. <laughs> Nie wiem, czy to się wódką nie powinno zapijać. <laughs> No i tym sposobem zaczynamy naszą wycieczkę i to od razu z wysokiego C. W samej Krynicy zaczyna się tego typu świetna, dedykowana ścieżka rowerowa, która prowadzi wzdłuż rzeki Velo Krynica. Znaczy rzeka to jest Krynica, a ścieżka nazywa się Velo Krynica.
Fakt, że nazwałem Beskid Niski wciśniętym pomiędzy takich graczy jak Pieniny i Beskid Niski, nijak mu nie umniejsza. Co to to nie. Beskid Sądecki jest absolutnie fascynującym, mega widokowym i wydaje mi się, że troszeczkę niedocenianym pasmem górskim. Ale co do tego, to już dajcie znać w komentarzach, czy kiedykolwiek byliście w Beskidzie Sądeckim, no i jak wrażenia. Jestem bardzo ciekaw, co polecacie tutaj zobaczyć. My tymczasem mijamy sobie Powroźnik, gdzie znajduje się ta oto drewniana cerkiew świętego Jakuba wpisana na listę zabytków UNESCO. Jest to jedna z 16 polskich i ukraińskich cerkwi wpisanych na tę prestiżową listę, a także jeden z 250 zabytków małopolskich na szlaku architektury drewnianej.
Swoją drogą, jeśli lubicie zwiedzać tego typu zabytki, to powinniście jeszcze rozważyć odbicie z trasy Velo Krynica i udanie się na inną sąsiednią trasę, gdzie jeszcze jest 5 innych tego typu drewnianych, jedna murowana cerkwia. Mowa o liczącej sobie 33 km Pętli nazywanej Szlakiem Wód Mineralnych, który poza pięknymi widokami, szutrowymi odcinkami, wspomnianymi cerkwiami jest także urozmaiconym darmowymi źródłami z wodą mineralną. Także jeśli lubicie pić wodę o smaku zardzewiałych śrubek, zgniłych jaj i dodatku ucha nietoperza, to będzie jak znalazł.
No to pędzimy dalej. Kolejne na trasie jest znane uzdrowisko Muszyna, nad którym górują ruiny zamku. Zamek ten, co ciekawe, był niegdyś centrum państwa muszyńskiego. Wszystko zaczęło się, kiedy król Jagiełło, aby przypodobać się krakowskim biskupom, podarował im tutejsze ziemię i zezwolił na sprawowanie przez biskupów w Muszynie władzy administracyjnej, częściowo wykonawczej i sądowniczej, dzięki czemu Muszyna zyskała nieoficjalnie nazwę właśnie państwa muszyńskiego.
A w taki sposób są przyozdobione informacje o trasach i atrakcjach w okolicy. Bardzo ładne miasteczko, można pozwiedzać, napić się wody oczywiście. My jednak lecimy dalej wzdłuż Krynicy, która wpada zaraz tutaj za miastem Muszyna do Popradu, a tym samym będziemy już jechać trasą Velo Poprad.
Trasą Velo Poprad, ale też równolegle trasą Velo Aqua, bo musicie wiedzieć, że niektóre te trasy Velo się na siebie po prostu momentami nakładają, tak jakby urzędnicy nie mogli się zdecydować co do finalnej nazwy. Z takimi widokami wijemy się raz to jadąc stroną polską, a raz słowacką, przejeżdżając po tego typu świetnych kładkach pieszo-rowerowych. Kapitalna sprawa, że się miejscowości nadgraniczne tak dobrze dogadały co do połączenia infrastruktury. W większości jednak jedzie się tutaj po stronie słowackiej i muszę przyznać, że jest to naprawdę przepiękny fragment. Mało ludzi, niewiele miejscowości, spokój i cisza, jak to w sumie w większości miejsc na Słowacji.
O lala! Zejdź z roweru! Patrzcie, tak to się robi. Jedną ręką. O kurde, dobra, kończę. Dawaj, to się kameruje! Jednak musiałem zjechać tym szutrem na dwie ręce. To jest ciekawy moment. To jest mój GPS. W sensie nie, że książka, ale po zeskanowaniu tego kodu, jest trasa i kod, wyświetla wam się taka mapa na stronie, na telefonie. I słuchajcie, proszę, jak pięknie oznaczone. Jest tutaj wykrzyknik. Ten wykrzyknik oznacza, że w tym miejscu jest niebezpieczny fragment, to jest ten zjazd. I tutaj są delikatne podjeździki na tym niebieskim fragmencie, więc tak jak opisałem w książce, jest pomarańczowy fragment, można objechać główną drogą. To zwłaszcza polecenie dla osób z szosami. Słuchajcie, a tutaj jedna z mniejszych miejscówek, oczywiście oznaczona w książce Rower to jest Świat jako miejsce idealne pod namiot. Takie polanki blisko trasy, można się tam rozbić, płasko, zielono, drzewa są, ognisko można zrobić. Polecajka.
No i żeby nie było, Słowacy też mają swoje ujęcia wody mineralnej, źródlanej. I co ciekawe, również jest za darmo, leci cały czas, nie trzeba zakręcać kranu, no i nie wali też zgniłym jajem aż tak bardzo. Proszę Państwa, tymczasem przerywamy wycieczkę rowerową, aby nadać komunikat specjalny. Okolica ta, proszę tutaj szybko pokazać, na mnie z powrotem. Okolica ta też pięknie nadaje się na wypad w góry, co też testujemy, chodzimy po tutejszych trasach, szukamy ciekawych widoków, które znajdą się w książce Góry to jest Świat w przyszłym roku. Jeśli chcecie mnie zmotywować do pisania książki, to na dole jest link, możecie kliknąć, zapisać się na listę oczekujących. A więcej informacji w kolejnym programie. <laughs> Pozdro 600. Dojeżdżamy do kolejnego zdrojowego miasta, czyli Piwniczna Zdrój, ale trochę nam już starczy tych zdrojów, dlatego też odbijemy od rzeki Poprad i pociśniemy pod dość niełatwy, długi podjazd. Przełęcz, o której mowa, na którą wjeżdżamy, nazywa się Obidza i jechaliśmy ją z Martą dawno temu, 8 lat chyba to będzie. Jedyne co zapamiętałem, że mega mnie dojechał ten podjazd i było bardzo hardkorowo. No i w sumie nic się nie zmieniło. Poza tym, że troszeczkę więcej kilogramów w sakwach, troszeczkę więcej kilogramów masy ciała i troszeczkę mniejsza kondycja. <laughs> Także jest chyba gorzej niż było, ale jedziemy od lepszej strony, bo od tej drugiej, gdzie będziemy zjeżdżać, tam to dopiero jest.
Podjazd ten liczy sobie 8 km, a jego średnie nachylenie 6,5%, jednak końcówka jest znacznie ostrzejsza. Jest parę takich momentów, gdzie nachylenie przebija wielokrotnie kilkanaście procent, nawet dobijając momentami do 20. Wszystkie te liczby czynią podjazd na przełęcz Obidza 10. najtrudniejszym podjazdem w Polsce.
Nawet kozy mnie wyprzedzają pod tą górę.
Ogólnie to polecam zostać sobie na Obidzy na nocleg, albo pod namiotem, jak spaliśmy 8 lat temu, albo w bacówce, jak spaliśmy tym razem. Niestety ani wieczorem, ani z rana Tatry jakoś szczególnie nas nie uraczyły widokiem. Ten niewyraźny obrys gór to jedyne, co udało się dostrzec z przełęczy, ale nic to nie szkodzi, bo przed nami ciąg dalszy trasy i to ten lepszy, szutrowy zjazd do samej Szczawnicy.
Natomiast za przełęczą rozdziela, słuchajcie, znajduje się naklejka. Tradycyjnie pierwsza osoba, która ją znajdzie i odklei, wygrywa czapkę. Taką, której teraz nie ma. O!
Słuchajcie, niestety <laughs> przerwało mi, ale to była zaplanowana akcja. Tutaj widz Łukasz. Należy mu się naklejka, bo pomógł znaleźć nam drona, którego rozpieprzyłem przed chwilą od drzewa. Ale pozytywny aspekt jest taki, że zgubiłem swoją czapkę wczoraj prawdopodobnie gdzieś na Obidzy, więc jeszcze jest jedna do znalezienia, tylko używana. To tyle. <laughs> Pozdro. Natomiast co do tego podjazdu, trzeba zaznaczyć, że jeśli nie czujecie się na siłach lub jeśli nie macie elektryka, no to wcale nie trzeba go jechać, żeby dobrze się bawić w Beskidzie Sądeckim. Bo jak wspomniałem, moje opracowanie tych tutaj tras w okolicy w książce Rower to jest Świat obejmuje dwie trasy. Jedna to ta trasa, którą jedziemy, która przebija się przez przełęcz Obidza, druga zaś biegnie dołem rzeki, dalej wzdłuż Popradu, aż do Dunajca. Tutaj macie jej profil wysokości, gdzie widać, jak ładnie toczy się w dół. Jej plusem jest również fakt, że jest to praktycznie cały czas asfalt, także jest idealna dla osób z szosami, a także przyjemna na wycieczki z dziećmi. A przy odrobinie farta możecie jeszcze doświadczyć tak zwanego wiatru ryterskiego, który jeszcze bardziej ułatwi Wam wycieczkę.
A co to ten wiatr ryterski? Jest to wiatr typu fenowego, a jego odpowiednikiem dla Tatr jest nazwa halny, czyli wiatr, który wieje z gór w dół doliny. Nie dość, że pcha rowerzystów w plecy, to jeszcze mocno podnosi temperaturę. Natomiast te kadry to jest ta alternatywna trasa, o której wspominałem, a którą można urozmaicić sobie chociażby o zamek w Rytrze, czy też taką ciekawą platformę widokową ponad doliną. Choć no do niej, żeby dojechać, to już się trzeba trochę napocić. My tymczasem lecimy z pełną trasą i witamy się z samiuśkim Dunajcem, po drodze mijając wcześniej wąwóz Homole, który z lotu ptaka prezentuje się tak.
Wizyta w Szczawnicy to zawsze bolesne zderzenie z jarmarkiem. Dzisiaj nawet odbywa się tam jakieś święto, słuchajcie. Ale dzięki fajnej ścieżce sobie omijamy to miasto. Można powiedzieć, że nawet jak w tym memie obchodzimy święto.
A obchodzimy je, <laughs> właściwie objeżdżamy wzdłuż rzeki Grajcarek. I tylko dziw bierze, że fragment ten nie zwie się Velo Grajcarek. <laughs> No dobra, ale skoro Szczawnica, to i Pieniny, które pysznią nam się po lewej stronie. Z bólem serca, ale tym razem ich nie odwiedzamy, a kto nie widział, to zapraszam na jeden z moich ulubionych filmów silent hikingowych, który 2 lata temu nagrałem jesienią w Pieninach. Właśnie z niego widzicie teraz te ujęcia. Bardzo polecam zobaczyć, my zaś dobijamy do Dunajca, a tym samym mkniemy przed siebie ostatnią z tras Velo podczas tej wycieczki. Sama trasa Velo Dunajec na tym odcinku jest bardzo zróżnicowana i nie jest to raczej jej zaleta, bo momentami biegnie piękną ścieżką wzdłuż rzeki, z dala od samochodów, jak to widzicie tutaj, ale są też fragmenty, gdzie trasa rowerowa pociągnięta została wzdłuż głównej drogi. Co prawda jest wytyczona część rowerowa i to się chwali, jednak mimo wszystko przyjemność z jazdy, zwłaszcza w weekend, jest tutaj nie za duża. Na szczęście także i te odcinki nie trwają wiecznie.
Sokomat.
Ja myślałem, że jak to walnie z tej wysokości, to się potłucze, tu taka technologia.
Ciekawe, czy jeszcze jest chłodny.
No jest.
Tak? O, ale czad.
Takie atrakcje po tym delikatnie męczącym fragmencie. O, ale dobry. Słuchajcie, trochę mi się tak głupio zrobiło, że tak marudzę na te wszystkie welo, ale wiecie, że to tak pół żartem. Tak naprawdę Małopolska robi tu naprawdę genialną robotę i wszystkie organizacje turystyczne, urzędy powinny się uczyć, bo świetna jest tutaj rowerowa robota wykonana w Małopolsce. A przed Wami ostatnia atrakcja na naszej trasie, czyli Bobrowisko, słuchajcie. Przestrzeń naprawdę bardzo ładnie zaprojektowana. Do tego stopnia ładnie zaprojektowana, że wygrała nawet Nagrodę Województwa Małopolskiego w kategorii zaaranżowanej przestrzeni publicznej. Niemniej, jeśli myślicie, że zobaczycie tutaj bobra, no to przez wzgląd na popularność tego miejsca niestety raczej można policzyć na palcach jednej ręki osoby, które bobra tutaj dostrzegły. Ja natomiast mam nadzieję, że na palcach więcej niż jednej ręki policzymy osoby, które kliknęły łapkę w górę pod tym filmem i udostępniły go dalej. Dzięki za oglądanie, no i widzimy się w kolejnych filmach. Pozdro!